Witam wszystkich bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i wracamy do This War of Mine. Bruno zmarł, został postrzelony przez snajpera, jak wybiegł w poprzednim odcinku, jak wiecie. I dołączyła do nas Cweta, oto jest i Cweta, która zajęła miejsce Bruna. No i teraz e, oczywiście mamy fazę wieczoru. W fazie wieczoru musimy rozdzielić akcję, więc na pewno Boris pójdzie szukać i nie weźmie nic. Nic nie weźmie. Musimy zrobić pomoc chorym, więc jeżeli znajdziemy jeszcze jedne leki, to byłoby świetnie. Potrzebujemy też opatrunki dla Cwety, która przyszła ranna. Przyszła z jedzeniem, ale przyszła ranna. <clears throat> I myślę, że ona pójdzie na wartę. Damy jej nóż. Katia. Katia. Katia pójdzie spać. Nie będziemy dawać jej zmęczenia. Katia pójdzie spać po prostu. Nie chcemy, chcemy mieć trzy akcje w następnej turze i tylko w taki sposób to będziemy te trzy akcje. Nie wiem, czy potrzebujemy te trzy akcje, ale przydadzą się na pewno. Więc ruszmy. Gdzie idziemy? Plac budowy. Starówka. Warsztat samochodowy. Części mechaniczne, warzywo, łopata, części mechaniczne, części elektryczne, części broni, piła. Pójdziemy do warsztatu samochodowego. Zobaczymy, co tam jest. dwanaście kart dostaniemy przeszukiwania. Mamy jedne leki. Jakbyś, jak znajdziemy jeszcze jedne leki, to wydamy. Jeżeli nie znajdziemy tych jeszcze jednych leków, to nie będziemy ich wydawać, bo to nie ma sensu. dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No i zobaczmy, co Boris znajdzie. Miejmy nadzieję, że dużo. Boris znajdzie zderzenie z rzeczywistością. I znajdzie kolor niebieski.
Niebieski. Yy, czyli niebieski w przeszukiwaniu z tego miejsca to jest dziewięćset dwadzieścia jeden. dziewięćset dwadzieścia jeden. Więc trzeba znaleźć ustęp dziewięć dwa, ustęp dziewięć dwa jeden. No i mamy. Wojna oszczędziła te samochody, jednak szabrownicy byli bezlitośni, a warunki atmosferyczne dokończyły dzieła. Dach garażu przypomina zdarte wieczko wielkiej puszki. Karoserię zjada rdza, a kołpaki pojazdów toną w błocie. W środku jednego z nich wciąż leżą ciała. Widzimy uczepione okien drętwe palce, twarze młodych kobiet przy szybach, które zbyt szybko zrezygnowały z walki. Kierowca wygląda, jakby tylko przysnął, ale to pozory. Wąż ogrodowy ciągnie się od przedniego okna aż do rury wydechowej z tyłu pojazdu. Jak bardzo zdesperowani musieli być ci ludzie, co takiego ich spotkało? Wolimy nigdy nie być na ich miejscu. Robimy wszystko, żeby o nich zapomnieć. Rzuć czarną kością i porównaj wynik z empatią każdej obecnej tu postaci. Przy wyniku równym lub niższym, czyli empatia pięć, pół na pół. cztery. No niestety jest niższa, więc podnosimy depresję o jeden. Czyli Boris jest coraz bardziej smutny. Boris jest coraz bardziej smutny. No ale trzeba iść dalej. Znaleźliśmy stertę. Podniesiemy hałas o jeden i rzucimy na hałas. pięć, no to nic tam nie, nie robi, bo hałas jest na dwa, więc znajdziemy sobie naszą stertę. Sterta. Część mechaniczna, łuska, część broni. I oczywiście kostka. siedem. siedem w warsztacie to dwie części elektryczne. Gruz. I jest tutaj gruz, więc wymaga łopata. Co za pech. No, pech nas nie opuszcza od drugiej części gry. Mamy cztery życia na hałas, więc przynajmniej tyle jeszcze dajemy radę. Chyba coś słyszałem. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znowu zrzucimy dwie.
Damy dwa do naszego rzutu i musi być przynajmniej sześć. Rzuciliśmy osiem, więc nic się nie dzieje. Schody w dół. Jak zrzucimy trzy karty, to zostanie nam jedna. Hmm. Dobra, zwróćmy trzy karty, nie ma, chociaż do pięciu nie, nie ma co ryzykować. I ostatnia karta to są drzwi, czyli zakończamy, zakończamy przeszukiwanie. Raz, dwa, trzy, cztery rzeczy znaleźliśmy. O, ma udźwigu sześć. Na pewno potrzebujemy trzy wody. Część broni weźmiemy. To jest raz, dwa, trzy, cztery. Łóżka weźmiemy, bo nie ten. Pięć, sześć. Jedną część elektryczną odrzucimy. I tak wrócimy do domu. Nie mamy tych leków, więc smutek. Teraz zobaczmy, czy Cweta przeżyje wartę. Oczywiście wszyscy dostali jeden zmęczenia, czyli w sensie wszyscy oprócz Kati. Cweta i Boris. A nasi... A, nie wtasowaliśmy po ostatniej turze. To wtasujmy. Na szczęście nie miało to znaczenia. Musimy jednych... Chcemy jednych mieszkańców i jednych intruzów. Trzy karty zostały. Więc przetasujemy jeszcze to i zobaczymy, co Cweta... Głodujący ludzie robią szkody za cztery, zaczynając od zielonych żetonów. Dowolne cztery żetony, zaczynając od zielonych, czyli możemy im dać trzy warzywa. Jedna rana. I teraz zobaczmy, mamy nóż. Jak mamy nóż, to bronimy się żółtą kostką, która jest troszeczkę lepsza. Powiedział, rzucając nic. Ten symbol pokazuje, że możemy zdać się na los. Cweta nie ma przerzutu, nie ma sprawności, więc damy się na los i zobaczymy, czy będzie tu żółta kostka. Jest. Rzeź. Walczący zadaje trzy rany przeciwnikowi, czyli rzuciliśmy trójkę. Rzuciliśmy trójkę.
Czyli albo oddamy im dwa żetony i nie przyjmiemy rany. I tak też zrobimy. Czyli oddamy im dwa warzywa i wtasowujemy tę kartę z powrotem do talii intruzów. Także przeżyliśmy wieczór, przeżyliśmy wyprawę, przeżyliśmy intruzów. Teraz czas wrócić z wyprawy. Czyli mamy dalej nóż. Może będziemy mieć drugi. Zobaczymy. Mamy coś jedzenia, co jest dobre. E, przydziel leki i opatrunki. No nie przydzielamy, też nie dajemy pomoc chorym, ponieważ mamy tylko jedne, więc i tak nie zrobimy tego. E, sprawdź kartę rok e, losu. Czyli to już jest przytasowane, więc zobaczmy. Podnieś o jeden rany wszystkim rannym postaci, które nie użyły opatrunku. Obniż o jeden rany wszystkich postaci, które użyły opatrunku. No czyli Cweta niestety dostaje ranę trzecią. Czyli jakbyśmy nie powstrzymali tamtej rany, to właśnie w tym momencie by zmarła. Chłód nas, na nas nie działa. Wymień najbliższe miejsce, czyli ten plac budowy ucieka stąd. Jest bliżej do warsztatu samochodowego. I wchodzi zrujnowany dom. Dalej co mamy? Żetony czasu. Rozpatrz charakter B na kartach wszystkich postaci, następnie wtasuj tę kartę. Czyli patrzymy na B, bo tego jeszcze nie mieliśmy, zawsze A rozpatrywaliśmy. Nauk. Odrzuć jednego papierosa ze schowka, albo podnieść depresję Borisa o jeden. Ech. Borys już ma depresję na poziomie trzecim. Sweta. Super. Nauk. Odrzuć jedną kawę ze schowka. Dobrze. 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 Idzie, idzie idealnie. Katia. Jeśli w schowku znajduje się gitara, obniż depresję jednej postaci o jeden. No niestety nie mamy gitary, więc nie obniżymy depresji o jeden, bo przydałaby się Borisowi.
Ale, ale nie ma. Nie ma. Eee, dobra, dobieramy kartę akcji specjalnych. A mogliśmy zagrać czujny jak straż. Nie, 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 nie. Wyważanie drzwi. Zagraj w fazie akcji dziennych lub w fazie wyprawy. Otwórz zamknięte drzwi bez poświęcenia akcji żetonu. I o mały włos. Zagraj podczas dowolnego starcia. Zignoruj wszystkie rany z pojedynczego rzutu dowolną kością walki lub zagraj w fazie intruzów. Zignoruj wszystkie rany z jednej karty intruzów. Wiemy, co zostawiamy. To wtasowujemy. No i mamy tak zwany śmierć pośród nas, czyli Bruno zmarł w ciągu tego dnia. Także trzeba zobaczyć na poziom empatii. Mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że Boris odejdzie, co nie jest dobre. No dobra. To od dołu. Katia. Empatia siedem. To się skończy dobrze. trzy. Jeżeli nie udało się, podnosimy depresję o dwa, czyli z jedynki na trójkę jakąś. Cweta. Cweta też ma depresję jeden. Empatii dziewięć. cztery. Czyli też jest na trójce. I Boris. Boris ma empatii pięć. Niestety rzuciliśmy cztery. Obracamy Borisa. Mamy epilog cztery, pięć, osiem. Zobaczymy, co się stało z Borisem. Eee, przegraliśmy grę w sumie. cztery, pięć, osiem, ale to zaraz. cztery, pięć, osiem, Boris dziesięć, pięćdziesiąt osiem. Boris nie mógł już tego znieść i odebrał sobie życie. Do ostatniej chwili prześladował go los jego dziewczyny i syna. Może jest teraz z nimi. Usuń tę postać z gry. Także tak kończy się historia Borysa. I teraz, skoro on zmarł podczas tej fazy, To nie musimy rzucać po raz kolejny na śmierć pośród nas, ale w następnej turze byśmy to rzucali, bo to jest od początku do początku tej fazy. No i tyle chyba, jeśli chodzi o złe rzeczy. Dwie karty akcji specjalnych. Więc po, czas na rozdział. Właśnie zakończyliśmy pierwszy rozdział kampanii. Dodaj do odpowiednich talii wszystkie pozostałe karty intruzów i mieszkańców z czerwonymi narożnikami. Czyli teraz byśmy wzięli te trzy karty intruzów, które zostawialiśmy i dołączyli do talii. Następnie rozpatrz wierzchnią kartę celu. Rozpatrz nagrodę, jeśli wypełniliście warunki tej karty, lub karę, jeśli ich nie wypełniliście, po czym usuń tę kartę celu z gry. Możecie teraz zapisać stan kampanii lub od razu rozpocząć drugi rozdział poprzez dobranie wierzchniej karty z talii wydarzeń, aby zacząć nowy dzień. Czyli w tym wypadku, jakbyśmy mieli zacząć nowy dzień, byśmy dobrali od razu nowe wydarzenie. Ale musimy rozpatrzyć pomoc chorym w okolicy. Daliśmy tylko jedną. A nie, to jeszcze nie przegraliśmy, więc jako kara jest podnieść chorobę wszystkich postaci o jeden. Więc Sweta jest ranna i chora. Katia ma depresję i jest chora. A teraz mamy dawać żywność. Super. I mamy początek, początek wydarzenia. Zrzut. Trzy chłody. Więc mamy trzy. Jeśli żadna postać nie wyruszyła na wyprawę poprzedniej nocy, dodaj do schowka dwie konserwy, dwie papierosy i leki. No niestety wyruszyła. Ta, która się zastrzeliła. Więc nie dodamy do tego. Niestety. Dobre wydarzenie byłoby. A myślałem, czy by iść, czy iść, czy nie iść. Czweta nic nie może zrobić, bo jest ranna i na poziomie trzecim. Więc ma dokładnie zero akcji, czyli można ją dać do schowka. Teraz Katia musi przeżyć, żebyśmy mieli szansę wygrać grę w ogóle. Katia ma dwie akcje. Katia musi za pierwszą akcję znowu wyjść na zewnątrz, zaryzykować. Może ktoś przyjdzie dobry. Jeden! Czyli Katia otrzymuje dwie rany.
Co nie jest dobrym początkiem na, jak na osobę, która musi przeżyć, czyli jej akcje się skończyły. Na, na szczęście rozpatrujemy tą kartę przybysza i mamy nieznajomego. Wymizerowany przybysz prosi o dach nad głową. Jeśli przyjmiesz przybysza do schronienia, dobierz kartę z talii nieużywanych postaci i dodaj ją do grupy. Umieść na niej żeton ran poziomu drugiego i żeton głodu poziomu pierwszego. Dodaj pistolet i nabój do schowka, następnie usuń tę kartę z gry. No musimy wziąć, czyli dostajemy jeden nabój, jeden pistolet i wchodzi ktoś z dwoma ranami i jednym głodem. I jest to Zlata, studentka szkoły muzycznej. Jeśli w schowku znajduje się gitara, obniż depresję dwóch dowolnych postaci o jeden. Jeśli jakikolwiek postać jest w depresji, poziom drugi lub trzeci, podnieś depresję jej o jeden, obniż depresję dowolnych dwóch postaci o jeden. No, to, to, tak, tak bym powiedział średnio. Gdzie jest pani z gitarą? Widzę, widzę panią z gitarą. Pani z gitarą jest. Jak widzicie. Jest pani i ma gitarę. I ona ma jedną akcję, ponieważ jest ranna jeden. Ale, jest, ale jesteś, ale jesteś w bardzo, bardzo złym miejscu. Możemy spalić drewno. Tak, pójdziemy do piecyka, spalimy drewno, żeby obniżyć chłód o jeden. Ta karta jest usunięta z gry. No i tyle, jeśli chodzi o akcję. Mamy trzy kobiety. Mamy Zlatę, Cwetę i Katię. Zlata jest ranna i głodna, i lekko głodna. Cweta jest lekko chora, lekko zmęczona, bardzo ranna i bardzo w depresji. I Katia jest bardzo ranna, nie ranna, lekko chora i w bardzo dużej depresji, więc super. Zapowiada się świetnie.
Całkiem możliwe, że następny odcinek będzie naszym ostatnim, ponieważ naszym celem jest, żeby któryś z pierwszej trójki przeżył. W tym wypadku tylko Katia jeszcze została. Katia jest na krawędzi załamania nerwowego. Także nie wróży to dobrze. Zrobimy jeszcze, przygotujemy się przed, zaraz przed tym, przed wyprawą, czyli zrobimy jeszcze zmierzch. Każdy się napije wody, bo mamy na tyle. No i zjemy wszystko. Zjemy wszystko? Tak, zjemy wszystko, więc ten głód spada. Po raz pierwszy mam pistolet w tej grze w ogóle chyba. I nabój nawet do niego jeden, więc jeden, jeden rzut kostką jest. Jeden strzał. No i teraz. Cweta nie musi odpoczywać. Cweta pójdzie na wartę. Katia. Katia, Katia. Katia i Zlata pójdą szukać coś. Damy im pistolet z tym nabojem jednym. Jakby musiały walczyć. I wezmą leki ze sobą, żeby nas nie ukradli z tych leków, bo chcemy ich użyć. I jesteśmy gotowi na fazę wyprawy. Jeszcze nie wiem, gdzie pójdziemy, zastanowię się nad tym. Ale na dzisiaj to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się to podoba. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie na prawdopodobnie całkiem możliwy ostatni odcinek. Chyba że Katia będzie twardą kobietą i nie załamie się całkowicie. I nikt jej nie postrzeli za bardzo. <laughs> Straszna, straszna sytuacja jest, powiem wam. Eee, aż, aż, aż głupio się śmiać z tego, ale też co nam innego pozostaje. Ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję wam za wsparcie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Słyszymy się w sumie w następnym odcinku. Widzicie tylko moje ręce, a tutaj. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.